Cześć, tu Janusz. Przedstawię Wam kolejny eksperyment do wykonania w domu. Dziś będzie to specjalny płyn do baniek mydlanych. Taki płyn przygotowałem sobie wcześniej. Zobaczcie, te bańki nie pękają dzięki specjalnym składnikom, które za chwilkę poznacie. A z czego wykonamy nasz płyn? Będzie nam do tego potrzebna woda destylowana, taka jak do żelazka lub do akumulatora, 50 ml, czyli 5 dużych łyżek. Płyn do mycia naczyń 25 ml, czyli 2,5 dużej łyżki oraz jedna łyżeczka gliceryny do kupienia na przykład w aptece. Oprócz tego przyda nam się oczywiście słomka i nożyczki. Przyda nam się także jakiś pojemnik, na przykład kubeczek oraz talerz. Na początku do pojemniczka wlewamy płyn do mycia naczyń. Jest dość gęsty, więc zajmie to troszeczkę czasu. Czekamy, aż spłynie cały. W międzyczasie możemy dolać glicerynę, która również jest bardzo gęsta. Wybiorę sobie troszeczkę łyżeczką. Następnie całość uzupełniamy wodą destylowaną. Wszystko dokładnie mieszamy. Na talerzyku po to, żeby nie porozlewać naszego płynu po stole. I gotowe. Naszą słomkę musimy wcześniej pociąć, tak aby zrobić z niej niewielką miotełkę. Do zobaczenia!